Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie taki oto jegomość. Nie wiem, co to jest, nie ma żadnej firmy, wygląda jak stycznik Siemensa, którego już kiedyś rozbierałem, ale niestety nie jest to stycznik Siemensa. O, takie coś tutaj odpadło. Są tu jakieś elementy w środku. Odważnik. Tak patrzę na to, będzie nam potrzebny klucz pewnie ósemka, dziesiątka i śrubokręt płaski. Najpierw sobie odkręcimy te śruby tutaj, potem śruby na klucz płaski. Zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. Jakieś kabelki widać, jakieś coś. Myślę, że uda nam się go rozwalić. Będzie nas interesowała tylko i wyłącznie cewka oraz styki główne. Zobaczymy też sobie trochę do styków pomocniczych, jak one wyglądają, czy są dobrej jakości, czy słabej. Dodatkowo zobaczymy sobie jeszcze na te elementy tutaj z boku, nawet nie wiem, co to jest. Ale jest to stary stycznik, więc myślę, że styki będą bardzo dobrej jakości. Waga tego stycznika to 4,5 kg. No to sobie tutaj spróbujemy potręcać te śrubki. To będzie dziesiątka. O tak. Dobra, czapkę trzeba będzie tutaj zwolnić. Ciach. Tu jest sworzeń. O kurczę.
Aż wywaliło telefon. No i mamy tutaj już styki. Zobaczcie, jak wyglądają styki. Są dość duże. Weźmiemy sobie śrubokręt płaski, odkręcimy sobie trzy śruby z góry. Styki wypadły, były tylko przykręcone. Co dalej? Plastik. Dobraliśmy się tutaj do styków. Ładne, duże styki z dużymi grochami. Są to grochy większe niż w styczniku Siemens. Kiedyś w Tarnowie to właśnie Siemensa kupowałem stycznika. To był najdroższy stycznik w mojej karierze, ale i tak się to ten zakup opłacał. Tu są jeszcze płaskowniki, ale to nie będziemy wyciągać. Zbyt dużo czasu by zajęło, a najważniejsze są styki do zbadania. Teraz sobie zobaczymy to coś, co tutaj mamy. Jeszcze nie wiem, jak to rozwalić.
Tu jest śruba, która to trzyma. Jakieś posrebrzane coś. No tutaj nic takiego ciekawego nie ma. Oprócz trochę posrebrzanych elementów. W drugim będzie to samo. Zostały nam tutaj styki pomocnicze. Od spodu są śruby. Dobra. Teraz sobie zerkniemy na cewkę, jak ją tutaj wywalić. Wystarczyło ścisnąć. O, w ten sposób. Tu mamy płaskowniczki. Mosiądz żółty. Nie wiem, czy je odkręcać, czy je nie odkręcać. Zobaczymy, jak to tutaj siedzi. Tu jest tylko to na 6 śrubach. To sobie odkręcimy w sumie. Chociaż interesuje nas tylko i wyłącznie tutaj sreberko oraz miedziuszka. Ale te płaskowniczki są ciężkie moim zdaniem. I tak, jak to się rozłupuje. Dobra. Tu jest jakiś płaskownik.
Mosiądz żółty, trzeba będzie go odkręcić. Tak patrzę, jak on jest zrobiony. Trzeba te dwie śruby odkręcić. Dobra. Teraz czas na ściągnięcie płaskowników. Tu jest jeszcze jedna śruba do odkręcenia. Poszła. Dobra. I została nam ostatnia śrubeczka. I ciach. Gotowe. I co tutaj mamy? Tu mamy mosiądz pobiał. I zostało nam do sprawdzenia jeszcze to. Jednego sobie wydobędziemy. Bardzo fajne styki do wyłupania.
W sumie nie będę ich wyłupywał, bo to nie ma sensu. Te są do wyłuskania. Te też są do wyłuskania. Trudno je wydobyć, nie będę się mocował z tym. Zacznijmy sobie ważyć. Mosiądz pobiał 153 gramy. Tutaj są styki. Trzeba to powydobywać. Najpierw podwójne po 42, 45. 232 gramy. Ciekawy wynik. Przyjrzyjmy się tym stykom tutaj. Zobaczcie, jakie duże, ładne grochy. Będą miały jakieś 2-3 gramy. I na sam koniec zostawimy sobie cewkę. 335 gram, czyli jakieś 250 gram będzie tutaj samej miedziuszki. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.